Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Jak słaba jest kondycja polskiego przemysłu? O tym sobie będziemy dzisiaj mówić, więc zostańcie z nami do końca tego materiału, ale na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. I przypominam, że mówię do Was przede wszystkim jako zarządzający aktywami w niezależnym domu maklerskim SA. Efekty mojej pracy możecie widzieć w specjalnym materiale podlinkowanym w prawym górnym rogu oraz jest link do strony domu maklerskiego na dole w opisie i w komentarzu. Oraz przypominam, że jeżeli ktoś chce dołączyć do tych kapitałów, którymi zarządzam, zachęcam do kontaktu. Adres e-mail do wysłania zgłoszenia też jest w opisie. A teraz zaczynamy. Szanowni inwestorzy, jak słaba jest kondycja polskiego przemysłu? O tym sobie będziemy mówić, ale na razie wstęp, ponieważ wczoraj zakończyliśmy kwartał na rynkach finansowych i okazało się, że był to najsłabszy kwartał dla indeksu Standard & Poor's od 1988 roku względem zachowania rynków na całym świecie. Wykres, który jest w tle, bardzo ładnie to pokazuje. Po prostu kapitały z Wall Street uciekały i na całym świecie szukały stopy zwrotu, znajdując je przede wszystkim w Europie, gdzie mamy ożywienie gospodarcze dopiero we wstępnej fazie, a jeszcze 3 miesiące temu nikt nie zakładał, albo bardzo mało inwestorów zakładało, że kwartał może przynieść game changer, zmianę pole gry na korzyść perspektyw ożywienia gospodarczego europejskiej gospodarki po 2-3 latach stagnacji, więc obserwujemy duże niedowartościowanie indeksu w Stanach Zjednoczonych względem całego świata z dużymi konsekwencjami. Natomiast wczorajsza sesja przyniosła nam próbę zagrywki na podwójne dno na indeksach giełdowych w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza na szerokim rynku na indeksie Standard & Poor's 500 i kolejne dni będą musiały odpowiedzieć nam na pytanie, czy rzeczywiście coś za tym się kryje. Przypominam, inwestorzy boją się tak zwanego 2 kwietnia, tak zwanego Liberation Day w Stanach Zjednoczonych. Inwestorzy myślą, że może być to moment, gdy zostanie ogłoszone coś spektakularnego i ważnego dla rynków finansowych. Dlatego też będziemy się temu intensywnie przyglądać i jeżeli się okaże, że nic takiego się nie wydarzyło, może być to pretekst do tego, żeby rozpocząć jakieś większe wzrostowe odbicie. Zdecydowanie słabiej jest na spółkach technologicznych. Indeks Nasdaq 100 co prawda broni się i walczy w okolicach minimów, które 3 tygodnie temu były ustanowione, ale jednak nowe minima stały się tutaj faktem w całej fali spadkowej. Inwestorzy teraz sięgają po statystykę i szukają odpowiedzi na pytanie, co się może dalej wydarzyć. No i w tym wypadku widzimy, że gdy marzec jest słaby, to inwestorzy zaczynają się zastanawiać, co może się wydarzyć w kwietniu na przestrzeni historii i widzimy, że akurat 2025 rok przyniósł nam najsłabszy Jeden z najsłabszych marców na przestrzeni ostatnich 75 lat, dokładnie czwarty w historii to był najsłabszy marzec, ale statystyka mówi, że jest 80% prawdopodobieństwa, że w kwietniu będzie wzrostowe odbicie, a długość tego odbicia to 3% jako mediana, 2% jako mediana i średnia 3%, więc to jest pewnego rodzaju swoisty punkt odniesienia. I oczywiście jak kończąc kwartał obserwujemy i będziemy go porównywać do statystyki. Statystyka w ogóle mówiła, że pierwszy kwartał, gdy rozpoczyna się kadencja nowego prezydenta, to jest generalnie słaby kwartał i ewidentnie w tym kwartale w 2025 roku rynek był jeszcze słabszy, niż chce statystyka, jednak statystyka, przypominam, mówi, że w tym wypadku drugi kwartał powinien być już lepszy, z prawdopodobieństwem 61% przynieść dodatnią stopę zwrotu w okolicach 3%. No i też do tego scenariusza będziemy wracać. I jeżeli mamy do czynienia z kwartałem, który jest słaby, to też na przestrzeni historii ostatnich 75 lat inwestorzy się zastanawiają, co dalej. I widzimy tutaj, że kwiecień ma prawdopodobieństwo 73%, że będzie wzrostowo z medianą 4%. Cały drugi kwartał przyniesie nam wzrosty 3% z prawdopodobieństwem 60%, a reszta roku lekki plusik w okolicach 3% z prawdopodobieństwem 53%, chociaż dla całego roku średnia wynosi 73% prawdopodobieństwo i mediana ruchu prawie 8%, więc ta statystyka z pierwszego kwartału znacząco ogranicza perspektywę dla dobrego zachowania indeksów giełdowych w kolejnych miesiącach i kolejnych kwartałach dla Wall Street. Warto być tego świadomym. A gdzie w Stanach Zjednoczonych płynie kapitał? Widzimy, że od samego początku tego roku najlepiej zachowują się spółki energetyczne, później służba zdrowia, następnie obserwujemy utilities, czyli usługi publiczne i później consumer staples. Dlatego też, gdy mamy równolegle technologię, która zachowuje się najgorzej, to łatwo zrozumieć, gdzie płynie kapitał i moim zdaniem jest to jeden z ciekawszych wykresów podczas tego materiału. Ale dzisiaj mamy początek nowego miesiąca i kwartału i od razu dostajemy ważne dane makroekonomiczne. Tutaj jest tabela dla danych ze Stanów Zjednoczonych, czego można się spodziewać i przede wszystkim będziemy się koncentrować na wskaźniku ISM, który poznamy o godzinie 16. W marcu ma być to wskaźnik ma przyjąć wartości poniżej 50 punktów, a przypominam, poziom 50 to jest punkt, który oddziela strefę recesji od strefy rozwoju gospodarczego, więc spadek tego wskaźnika plus dodatkowo słabe odczyty wskaźnika ISM nowych zamówień mogą być pretekstem do tego, żeby jeszcze bardziej zwiększać prawdopodobieństwo obniżek stóp procentowych, a to prawdopodobieństwo znowu pokazuje, że w tym roku rynek spodziewa się już trzech obniżek stóp procentowych do dna cyklu czterech, więc jest to zmiana na nawet względem poziomów, które były obserwowane miesiąc temu. Więc dane makroekonomiczne dzisiaj o produkcji przemysłowej, o sektorze przemysłowym oraz o kondycji w ogóle tego sektora będą najciekawsze na całym świecie. I jakie są prognozy tych wskaźników ISM dla sektora przemysłowego? Najniższa prognoza 48, najwyższa 50,7. Dlatego też bądźmy wyczuleni na to, co się wkrótce tutaj wydarzy. Te dane mają znaczenie. Budzimy się dzisiaj. W Japonii mamy delikatny plusik, w Chinach mamy bardziej wyraźny impuls wzrostowy, natomiast nie ma jakichś spektakularnych przesunięć. Dlatego też moim zdaniem jest szansa na wzrostowe odbicie na giełdach w Europie, ponieważ euro-dolar utrzymuje się nad poziomem 1,08 i raczej zdradza ochotę na wzrosty niż na spadki, gdy równolegle obserwujemy wzrosty cen amerykańskich obligacji, czyli spadki cen, które generalnie na spreadzie dają nam zawężenie tej różnicy do okolic 150 punktów bazowych między amerykańskimi a niemieckimi obligacjami. To jest czynnik fundamentalny, który sprzyja wzrostom głównej pary świata, więc wzrosty euro-dolara warto monitorować, zwłaszcza że utrzymujemy się nad poziomem 1,08, a to ma duże znaczenie dla rynku, ponieważ pokazuje, że te kapitały, które uciekają ze Stanów Zjednoczonych, są lokowane w Europie i liczą tutaj na wzrost gospodarczy. Dodatkowo, proszę Państwa, dzisiaj mamy także w Europie wstępny wskaźnik o inflacji konsumenckiej za marzec. Ma on wynieść 2,2, wcześniej 2,3. Dlatego też obserwujmy rozbieżności względem inflacji, która może mieć także wpływ na późniejszą wycenę europejskiej waluty, chociaż rynek zakłada, że procesy dezinflacyjne będą trwały. Na rynku obserwujemy także niezwykle ważne zjawisko, przyspieszenie tendencji wzrostowej na rynku złota. Niepewność, która wiąże się z zachowaniem indeksów giełdowych na całym świecie, zwłaszcza na Wall Street, powoduje, że mamy wyciskanie ceny złota na coraz wyższe poziomy. Rynek sięga już okolic 3150 dolarów i w nocy przeżyliśmy kolejną falę wzrostową. Cena wyraźnie rośnie. Moim zdaniem będzie duża szansa, żeby powielić ten schemat na przykład na rynku srebra, ale też zaczynamy naruszać dolną krawędź 3-miesięcznego kanału wzrostowego na rynku miedzi. Dlatego też jeżeli się dzisiaj okaże, że przechodzimy przez tą linię, przez ten kanał, to będzie to gorsza, zła wiadomość dla popytu na ryzyko. Na razie inwestorzy interpretują to tylko jako ruch powrotny do najbliższych wsparć, dlatego też ta dzisiejsza sesja ma znaczenie i zobaczymy, czy rynek odbije. Wszystko, co powyżej 9700 na rynku miedzi, będzie dobrą wiadomością. Natomiast wczoraj mamy także wyraźne wzrosty na ropie naftowej, a ropa naftowa próbuje dyskontować ryzyko związane z kolejnymi jakimiś dodatkowymi sankcjami na Rosję ze Stanów Zjednoczonych. Dlatego też przejście poziomu 70 ma wartość symboliczną. Oznacza zmniejszenie oczekiwań co do tego, że procesy dezinflacyjne w Stanach Zjednoczonych będą miały miejsce. Oznacza to oczywiście także, że bronią się wsparcia 60, 65, 70 dolarów na ropie naftowej, które od 3 miesięcy nie były w stanie być, od 3 lat nie były pokonane, oraz oczywiście oddala wizję tego, że Donald Trump będzie skuteczny dla rynków finansowych, ponieważ my rozliczamy Donalda Trumpa między innymi z tego tytułu, jak bardzo rynek ropy naftowej oddalił się w dół od poziomów, które były na początku inauguracji, a te poziomy to okolice 75-76 dolarów, więc wzrost i powrót nad poziom 70 sprawia, że tutaj ten plusik dla Donalda Trumpa wyraźnie spada. Więc ropa naftowa wczoraj wyraźnie pokonała opory na stop lossach i zobaczymy, czy się utrzyma. Kolejny rynek, na który warto patrzeć, to Bitcoin. Ze względu na to, że widzimy relatywną odporność Bitcoina na to, co się dzieje na Nasdaqu. Nasdaq nie przetestował albo nawet utworzył nowe minima w tendencji spadkowej, a tymczasem Bitcoin nawet nie przetestował wsparć w rejonie 77-81 tysięcy dolarów. Relatywna siła jest obserwowana, dlatego też moim zdaniem, jeżeli się okaże, że w najbliższym czasie mamy wzrost apetytu na ryzyko, to Bitcoin może z powrotem wrócić w rejon ostatnich maksimów i sygnalizować nawrót większego optymizmu, ale będziemy się też temu wyraźnie przyglądać, bo to, że mamy korelację między Nasdaqiem a Bitcoinem, to ma duże znaczenie. I na koniec oczywiście wracamy do Polski i odpowiadamy na pytanie, jaka słaba jest kondycja polskiego przemysłu. Dzisiaj będziemy weryfikować tą hipotezę na podstawie danych makroekonomicznych. Przypominam, o godzinie 9 mamy wskaźnik ISM dla sektora przemysłowego, który pierwszy raz od ponad 2 lat przekroczył w lutym barierę 50 punktów. I dzisiaj w marcu ma wynieść jeszcze więcej, 51,1 punkta. Dlatego też, jeżeli się okaże, że mamy wskazania lepsze niż chce konsensus rynkowy, będzie to fantastyczna wiadomość dla polskiej gospodarki, zwiększająca szanse na to, że Polska będzie się rozwijać z tempem ponad 4% w całym 2025 roku. Natomiast najniższa prognoza to 50 punktów, dlatego też każdy spadek poniżej 50 punktów będzie odebrany źle, będzie oznaczał zaskoczenie i będzie rozgrywany przez rynek finansowy. Natomiast moim zdaniem jesteśmy w takiej fazie, że tendencja wzrostowa moim zdaniem jest bardziej prawdopodobna. Natomiast jak będzie w rzeczywistości, to się okaże. Przypominam, o godzinie 9 to też nam pozwoli odpowiedzieć na pytanie, jak słaba jest kondycja polskiego przemysłu. Polski złoty na razie jest stabilny. Tutaj wykres miesięczny Pokazuje siłę polskiego złotego tak względem euro, jak i amerykańskiej waluty. Naprawdę, drodzy Państwo, jeżeli nie ma do czynienia ze spadkami na eurodolarze, polski złoty będzie silny albo stabilny i właśnie to obserwujemy. Polski złoty pokazuje swoją siłę. Jeżeli eurodolar pójdzie do góry wyraźniej, to i polski złoty będzie się umacniać i będzie to dobra wiadomość dla warszawskiego parkietu. Dzisiaj zadaniem popytu na ryzyko jest wrócić nad poziom 2700 punktów. Jeżeli tak się stanie, będzie to sygnał, że popyt cały czas kontroluje sytuację, a ten spadek z ostatnich dni był tylko ruchem powrotnym do wsparcia 2600, 2650 punktów. No i drodzy Państwo, zobaczymy, czy tak się stanie. Cel jest w zasięgu ręki, jest do realizacji, dlatego też moim zdaniem w tym kwartale, jeżeli uda się do tego doprowadzić, będzie szansa na ruch w kierunku 3000 punktów, ponieważ moim zdaniem bilans ryzyk faworyzuje scenariusze optymistyczne dla warszawskiego parkietu i będzie tak aż do momentu drugiej tury wyborów w Polsce, czyli dokładnie jeszcze przez 2 miesiące. Dzięki za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Drodzy Państwo, przypominam, że mówię do Was przede wszystkim jako zarządzający aktywami w Niezależnym Domu Maklerskim SA. Jeżeli chcecie obserwować efekty mojej pracy, to w prawym górnym rogu jest specjalny link, który opisuje te wyniki, a link do strony domu maklerskiego z wynikami jest podlinkowany na dole w opisie i w komentarzu, a tam wyniki są jeszcze bardziej aktualne. To dzięki, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu, cześć!